Witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmiku. Dziś bardzo krótko i na temat. Czyli trochę o elemencie naszego głosu, który towarzyszy nam podczas mówienia, śpiewania, ale w zasadzie jest to przede wszystkim zjawisko akustyczne, z którym stykamy się w życiu codziennym. Sąsiad, który wierci wiertarką od rana do wieczora, burza, warkot silnika itd., itd. Czyli wszystko to, co dźwiękowo nas otacza. Już wiecie? Tak, to rezonans. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że jesteście instrumentem akustycznym, który wydaje jakieś określone dźwięki. Nasza górna część ciała to będzie na przykład pudło od gitary akustycznej, a dolna to od kontrabasu. W śpiewie rezonans wzmacnia nam ton krtaniowy w przestrzeniach klatki piersiowej i nasady. Głos bez tego jest po prostu matowy, głuchy i pozbawiony blasku, czyli tak zwanego metalu. Dlatego jeśli uczymy się śpiewać, to ćwiczenia wzmacniające tenże ważny element, jakim jest rezonans, są bardzo niezbędne, żeby fajnie śpiewać wasze ulubione piosenki. Zapraszam na zajęcia do Jerry Music School and Art. Cześć!